Mięso mielone, do łyżeczka majonezu leci. Dodajemy też słodką paprykę, sól i pieprz. Mięso już gotowe, wymasowane, więc teraz robimy sos, czyli połowa cebuli i ogórki konserwowe. Porządna łyżka majonezu, łyżka erytrytolu, trochę śmietany 30, ketchup, woda z ogórków, keto tortille. Jak zrobić taką, to dam Wam link. Jeszcze kapusta pekińska, parę liści. Robimy sobie cienką warstwę, aby się wszystko dobrze upiekło. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy nasz placek. No dobra, chyba już się upiekło. Obróćmy teraz wszystko. O. Dajemy ser i pokrywka leci. To teraz dajemy sos.